Hej kochani, z tej strony ArchieQ, witam was w kolejnym odcinku z Not So Berry razem z Filipem. Jesteśmy właśnie w jego pracy w laboratorium, bo słuchajcie, dzisiaj plany ambitne, będziemy starać się również o dziecko razem z Eriką. I już wam zaraz będę opowiadał wszystko po kolei, dlaczego akurat teraz i jakie później mamy plany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Spróbujmy może zacząć ten dzień w pracy. Dopiero tak naprawdę się tutaj pojawiliśmy, dlatego niewiele... O mój Boże! Czy wy widzicie to, co ja widzę? Widzicie, co moje piękne oczy tutaj widzą? Kryształy! Bo słuchajcie, będziemy dzisiaj uzupełniać zapasy w laboratorium, tak jak pojawiło mi się wcześniej okienko. Dlatego od razu sobie tutaj wykopiemy wszystko, to tutaj jest. Chodź szybko, Filip, patrz, ile tu mamy skarbów, ile będzie z tego pierwiastków. O mój Boże, mam nadzieję, że nam tego nie zabiorą, bo jak nam to zabiorą, to będzie mi trochę przykro. Rozmnóżmy sobie jeszcze szybko żabę, tak przy okazji weźmy ją od razu, sprzedajmy za stóweczkę. No, ale się cieszysz, Boże, Filip, ja też się cieszę bardzo. Mam nadzieję, że naprawdę nam tego nie zabiorą i że będziemy mogli to, wiecie, że będziemy mogli to zostawić sobie później. Będziemy musieli za chwilę szukać znowu jedzenia, bo oczywiście Filip... O mój Boże, coś się stało. Czekajcie, co on tutaj krzyczy? Popraw włosy. Aha. Erika dostała awans w pracy, super, bardzo pięknie, bardzo się z tego cieszę. Filip wykopał kapsułę, dobra, nieważne, nie chcę kapsuły. Chcę, żebyś to wykopał. Przestań się tutaj coś wiercić. Co to masz tutaj brudne? No trudno, słuchaj, no nie zdążyłeś się wykąpać przed pracą, więc wykąpiesz się w trakcie, proste. Filip, uspokój się, Boże drogi, dobra, wiecie co? Czy tutaj jest? Jest. Dobra, to słuchaj, weź szybko prysznic. I wiecie co? Ja jestem w stanie nawet poświęcić e, dzisiejszy dzień <laughs> resztę kariery, żeby on zdobył te kryształy. Dobra, wyskoczył nam komunikat, że zaraz dzień w pracy się skończy, a my nie mamy nawet jednego tego, dlatego ja myślę, że... Czy mam tutaj jakiegoś współpracownika? Bo wiecie co? Chciałbym, żeby on porozmawiał szybko. Czy ty możesz na przykład, nie wiem, rozmawiaj o pracy? Czy ty zdążysz tu w ogóle do niego przybiec? Czy my jesteśmy w stanie wykonać jakiekolwiek jeszcze interakcje? O mój Boże, czy wy widzicie to? No nic, trudno. <laughs> Trudno się mówi. Słuchajcie, zarobiliśmy pięćdziesiąt trzy i możliwe, że obniżyła nam się ocena w pracy, ale wiecie co? I don't care, mamy, mamy to, po co tam przyszedłem, tak naprawdę. Mam nadzieję, że, że naprawdę nam się nie obniżyła ta kariera, w sensie, no bo sorry, Jezu Chrysta. Dobra, jesteśmy w domu i póki tam stoisz, Filip, Boże, widzicie to, nie żałuję niczego. Wyślij do Rady Geologicznej, mapy sobie sprzedamy. Słuchajcie, widzicie, ile zarobiliśmy na samych mapach? Myślę, że w życiu byśmy tyle nie zarobili, będąc w samej pracy tak naprawdę. Tak mi się wydaje, że zrobiliśmy byśmy jakieś, nie wiem, czterysta, pięćset max. Jamari chce przyjść do ciebie. A, dobra, wpadaj. Dawno cię nie było. Ty jesteś głodny, Erika. Ty jesteś tu. Ty nawet się nie przebrałaś Zachowuj się niesmacznie, co? Nie, o to mi chodziło. Zmień strój. Na codzienno możesz tą sukienkę ubrać, chociaż powiem wam, że już się robi zimno, jest dzisiaj bardzo chłodno. Znaczy zimno jest, o. A oni ubrani są tak w sumie trochę letnio, patrzcie, no Filip też jak wszedł do domu, to też się nie przebrał. Ale on sobie tutaj coś szama na szybko, dlatego zmień od razu sobie strój. Możesz się ubrać w ten tutaj, jeszcze w nim nie chodziłeś. Temat dziecka, więc słuchajcie, dlaczego postanowiłem, że teraz? Bo patrząc na jego wiek, mamy czternaście dni do bycia dorosłym, a ja chciałbym, żebyśmy my mieli... Chciałem pierwsze, myślałem w ogóle o dwójce, chłopiec i dziewczynka, znaczy wiecie, jakby to wyszło, nie? Pewnie by było dwie dziewczynki, dwóch chłopców, ale chciałbym, żeby było minimum dwójka dzieci, a maksimum trójka dzieci, żebyśmy po prostu mieli z czego później wybierać dziedzica. Jeszcze chciałbym, żeby wiecie, trochę ich poznać przez tą młodość, zobaczyć, jacy oni będą, żeby tak nie wybierać tylko na podstawie wyglądu, tylko chciałbym też trochę charakteru zobaczyć. Kup los na loterię, może, może ty jeszcze dasz radę to zrobić. Bo... O, spełniło się. Boże, super, ekstra. Czekaj, czy ja ci coś kliknąłem? Nie. Nie idziesz na żadną huśtawkę. To tutaj w sumie też możesz, Erika, kupić ten los na loterię. Zobaczymy. Chociaż tam pisało coś, że rano tylko można. Ale może się uda. Później to zjedz jeszcze szybko. Mm, pójdziesz skorzystać, Erika. Weźmiesz sobie prysznic. Ja wam przypominam, że oni chyba nawet nie są chłopakiem i dziewczyną. Oni są zakochani. Mhm. Czy my możemy, nie wiem, zapytać o bycie chłopakiem, czy coś w tym stylu? Czy to nie ta część? <laughs> Bo, bo z tego, co pamiętam, to można było w dwójce zapytać i w trójce można było zapytać, a tutaj nie jestem pewien, tak szczerze powiedziawszy. Zostaw, że tego Jamariego. Jamari, idź do domu. Przeszkadzasz tu bardzo mocno. Bo my musimy tutaj, wiecie, jakoś tak, nie wiem, może jakiś romantyczny nastrój zrobić, może wiecie, bo oni tutaj dzisiaj dziecko mają się postarać. Ja myślę, że ona nie urodzi w tym odcinku, aczkolwiek wiecie, jak jest, mogę, nie wiem, się zagapić i nagle urodzi, nie? Co to tak sobie jeszcze myślę, bo wiecie, bo oni nie są ani małżeństwem, ani nic w tym stylu, dlatego ja sobie myślę, że ja nie będę chciał robić takiego, wiecie, mega dużego ślubu czy coś w tym stylu. Ja nie lubię takich dużych imprez simowych. Możemy, wiecie, zaprosić kogoś, nie wiem, tam na jakiś obiad czy coś, właśnie Jamariego z, z swoim mężem, Robinem, ale myślę, że nie będę robił jakiegoś takiego większego, zwłaszcza że ani Filip, ani Erika nie mają po prostu takich przyjaciół innych, nie? Myślę, że ewentualistycznie możemy jeszcze Penny zaprosić, no ale to tak bardzo, wiecie, skromnie. Ja myślę, że oni po prostu, nie wiem, mogą iść na jakąś kolację się zaręczyć, ale myślę, że to tyle. Myślę, że nie będziemy brnęli w jakieś wielkie wesela i takie rzeczy. Poza tym nie mamy na to pieniędzy. O, słuchajcie, jest poproś o zostanie dziewczyną, czyli jednak w tej części też można. Okej. Dobrze, zgodzili się, bardzo dobrze. Zrobili sobie zdjęcie na Instagrama. <laughs> Filip właśnie został chłopakiem Simkierka. Dobra, bardzo pięknie, cieszy mnie ten fakt. Słuchajcie, musiałem wystawić łóżko na zewnątrz, żeby w ogóle im się pojawiła interakcja taka jak postaraj się o dziecko, chociaż teraz zmieniła się na rozmawiaj w ogóle, więc prawdopodobnie nie wiem, co się dzieje. Czekajcie jeszcze raz.
No pięknie, chcecie Barabara. Marzyłem też o tym razem z wami. E, widzicie? I tutaj są w stanie się postarać o dziecko, dlatego nagrywam wam, żebyście widzieli. <laughs> Pięknie. Zobaczymy, czy to zadziałało. Wstawaj, bo muszę łóżko wynieść z powrotem na górę, bo ta gra mnie nienawidzi. Dobra, y, ty jesteś w stanie do umycia się, dlatego ty tam idź. A jeszcze chciałbym zobaczyć... Nie, widzicie? Mogę sobie klikać, nie działa. Nie wiem, co jest z tym miejscem tutaj nie tak. Będę musiał, nie wiem, przemeblować to jakoś albo zmienić w ogóle plan całego tego domu. Yy, w każdym razie wydaje mi się, że i tak będziemy poszerzać ten dom, tak? Bo, bo tak jak mówiłem, chcę no minimum dwójkę dzieci, a mamy pokój tylko na jedno, także spokojnie będziemy i tak poszerzać wszystko. Dobra, ja bym chciał jeszcze szybko zobaczyć, Ericzko, czy ty jesteś w ciąży? Bo bardzo bym chciał, żebyś, wiesz, była. Czy ty jesteś w ciąży, Eriko? Erika jest w ciąży. Boże, pięknie. Mam nadzieję, że to nie będą żadne bliźniaki ani nic w tym stylu. Ozdób. Słuchajcie, zajmiemy się dzisiaj tym świętem oczywiście. Dzisiaj jest czwartek, więc na pewno pójdzie do pracy nasz Filip. I zakładam, że Erika też ma do pracy. Tak, Erika też ma do pracy. Myślę, że normalnie ich puszczę do tej pracy, tylko że słuchajcie, musimy zrobić wystawny posiłek i, i udekorować dom. Także zobaczmy, bo tutaj mam to pudełko, więc my może po... Wow, ale że to jest na to święto, czy, czy to jest na coś innego, bo, bo już sam nie wiem. Dzięki za, nie wiem, za info, czy ja już mogę to, nie wiem, tak? Dzięki. <laughs> Sorry, bo ja, mówię wam, ja nigdy tego nie robiłem. Zobaczmy, co ona stąd w ogóle wyciągnie. Coś wyciągniesz, czy... No i co? Co wyciągłaś? Bo tak nie do końca wiem, co wyciągłaś. Te krasnale, czy one się tu pojawiły tak po prostu? Bo jakoś mam wrażenie, że one się tu pojawiły, wiecie, żeby nam coś dać. Kurczę, myślałem, że będą jakieś dekory, czy, czy, czy mi się coś zepsuło i, i nie mam. Czemu tu masz książkę? No nie wiem, no, no nic nie ma, nie? Więc e, upsi. Wydaje mi się, że jest taka opcja jak przyziąć właśnie. To są wszystko kolacje, ale my możemy zrobić to śniadanie. Widzę, że ona jest też zmęczona, ale wiecie co? Ona wróci, to pójdzie spać dopiero. A on z tego co pamiętam chyba ma na dziesiątą, więc na dziesiątą to na luzie sobie po prostu, wiecie, zje i sobie pójdzie. Zobaczmy tak umiejętności jego. On dopiero w ogóle zaczął poziom, więc trochę coś mi się wydaje, że to trochę potrwa. Chodź sobie potroluj na forach, może dostaniesz za to coś złośliwości. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle tak działa, ale no zobaczymy. Kliknę ci może jeszcze parę razy to, może faktycznie coś z tego będzie. Czy to ci będzie rosnąć? Tak, rośnie, dobra. No sobie tam niech to robi. No a Erika coś tutaj będzie gotowała, prawda? Zobaczymy, jak będzie wyglądało to śniadanie. Yy, to mamy pisanie felietonów, no to felietony będziemy musieli sobie później popisać. Yy, no jak wszyscy wiemy, jesteś yy, słabą kuchareczką. Ale tu w ogóle jakieś jajka, patrzcie, jakaś wielka miska to jest z jajami. To chyba będą jakieś yy, Nie wiem, czy jajecznico podobnego coś? Tak wyglądało na obrazku w każdym razie. No ty jesteś zmęczona, ja wiem, ja wiem, ale pierwsze musisz zrobić jedzonko. Jak zrobisz jedzonko, kliknij na potrawę, wywo- zawołaj na posiłek. Dobra, wszystko wiemy. No jajecznicę z tego tak naprawdę robi. A jak tobie idzie, Filip? No coś sobie tu klikasz, no ale to wiadomo, nie zobaczymy za dużo. Troluj sobie. Nie ty, Boże. Możesz sobie potrolować jeszcze na tych forach. Boże, ta już wory pod oczami. No i mamy coś, chcę to zobaczyć. Sorry, mogę zobaczyć? A to są chyba naleśniki, znaczy tak wyglądają, tylko trochę takie kanciaste bym powiedział. No nie wiem, no całkiem niby ładnie to wygląda. A poczekaj, jeszcze zanim padniesz, to zawołaj wszystkich na wystawny posiłek. No, dzyń, dzyń, dzwonisz dzwonkiem. O Boże, ty kaszlesz. Boże, czekaj, chwila, moment. Filip, i, ale czekaj, czy ty możesz na przykład... Yy, czekaj, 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 czekaj. Gdzie to jest? Zamów, kup lekarstwo. No, mam nadzieję, że to nie jest, wiecie, jakieś bardzo duże choróbsko czy coś, że ona mi umrze. Ja nie chcę, żebyś tu umarła. Weź lekarstwo. Dobra, weź sobie porcję. Erika wzięła dużo leków, nie będąc chora. Teraz musi... Co znowu? Jak nie chora? Jak przecież kaszlała, głupia pinda. Ja pierdzielę. Serio. Więcej ci nic nie kupię, umrzesz. Zjedz to szybko i stąd idź, bo już cię mam dość, kobieto. Ty też jesteś zmęczony, chyba was poszurało. <laughs> A no ja przez to, że oni idą do pracy oboje, nie? Oszołomiona. Co ty możesz zrobić, żeby nie być oszołomiona? Pozwolić mi zorganizować ci baby shower. Erika, nie zapomnij przyprowadzić ze sobą przyjaciół i rodziny. Wciąż też... Nie, nie chcę żadnych baby shower. Idź spać może. Na którą ty masz do pracy? Na dziesiątą miałaś. Aha. A ty? A czemu ty nie jesteś w pracy? I czemu mi nie przyszło powiadomienie, że czy ona nie chce pracować czasem z pracy? A co to jest w ogóle? Boże drogi. Wiecie co? Niech ona idzie do tej pracy, najwyżej ona padnie. Będziesz zmęczona, no i trudno, no co ci zrobię? Wrócisz i pójdziesz od razu spać. Ty również wrócisz i od razu pójdziesz spać. Okej, Erika wróciła z pracy, ale powiem wam, że ona idzie od razu spać, także nawet nie będę tutaj zaczynał rozgrywki, ona po prostu niech się wyśpi, nie? Okej, kochani, y, jesteśmy już wszyscy po pracy, po śnie tak naprawdę, jest godzina pierwsza w nocy, ale Filip już wstał, bo jest w stanie takim, jakim jest, dlatego on szybciutko pójdzie się wykąpać, y, weźmie sobie... Mm, resztki, weźmie sobie może to śniadanie dalej tam jest, bo, bo nie zdąży nic ugotować, aby jest bardzo głodny. Co do Eriki, no to Erika, słuchajcie, śpi. Co ona tutaj ma? Gdzie ta zabawa? Zabawy nie ma, bo jesteś w ciąży i nie masz gdzie chodzić na zabawę. Te krasnale znowu tu będą stały wszędzie, Boże, jak ja tego nienawidzę, ale wiecie, jaki jest plus tych krasnali? Ja wam zaraz pokażę, jaki jest plus tych krasnali. Jak znajdziemy wszystkie, które, wiecie, sobie gdzieś leżały, to patrzcie, ile one kosztują. Tamten kosztował dwieście. I tak, Filip sobie zje, jak sobie zje, to sobie weźmie pocztę, zobaczymy, ile zdaliśmy, Daliśmy radę zebrać tych pierwiastków, bo jeżeli kilka, no to ja będę bardzo szczęśliwy, chociaż wiecie, poświęciliśmy na to tak naprawdę cały dzień w pracy. Boże, ten kosztuje pięćset pięćdziesiąt, hit. Yy, poranne mdłości, no to wiadomka.
Simbara, Dubna Timfi, Watanicha.
Ja mam wrażenie, że ty jesteś w drugim trymestrze już. Ja myślę, że dogramy w ogóle do soboty i będziemy kończyć. Chociaż tak naprawdę niewiele się działo w tym odcinku. Ale boję się, że ona urodzi tak naprawdę, a nie przemyślałem trochę tego, że wiecie, że ona może urodzić dzisiaj. Jeżeli urodzi, to nawet nie mam imienia dla dziecka. Zobaczymy. Filip idzie po te pierwiastki zobaczyć, czy w końcu tam coś jest, czy w końcu czegoś nie ma. Zobaczymy, co tutaj mamy. Wybrał wszystko z tego. Dobra, zobaczmy. Jasny gwint. Boże drogi, jeżeli my mamy już sporo tego, to ja będę zachwycony. Czy wy widzicie, ile my tego mamy? Boże drogi, patrzcie. Zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze pięć pierwiastków. Hit. Boże, jak my to skończymy, bo ja się tak naprawdę najbardziej bałem się tych pierwiastków. Dobra, czyli brakuje nam jeszcze pięć pierwiastków. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Mam wrażenie, że idę trochę za szybko, ale wolę iść za szybko niż za wolno. A nie chcę też, wiecie, żebyśmy siedzieli w tej generacji milion lat. Dobra, szybka toaletka. Nie bądź już taki smutny. Wszystko się dobrze układa. Żonę masz w ciąży, dziecko niedługo w drodze. Czy żonę? <laughs> Jeszcze nie żonę, ale wiecie. Yy, ty byś chciała sobie potańczyć. Kurczę, wiecie co? Pójdziemy dzisiaj z nią do tej pracy. Prawdopodobnie będziemy musieli iść w ogóle do mm, Sanimation, no, żeby tam oceniać jakieś murale czy coś w tym stylu, chociaż nie wiem, czy to ten poziom. Bo już, słuchajcie, kiedyś robiłem tą karierę, ale to było bardzo dawno temu. Boże, Filip, uspokój się, dojedz to, bo nie dojadłeś. Też nie jesteś już w sumie głodny. No mniejsza, to w takim razie sobie poglądaj, yy, może telewizję sobie poglądaj. Dawno nie oglądałeś. Ty też widzę, że masz dość słaby humor. A co ty masz do swojej kari- kariery, Boże, do swojej aspiracji? Poczytać książkę? No to sobie weź poczytaj coś, nie wiem. Może znajdziesz jakąś ciekawą książkę, może nie, zobaczymy. I zobaczymy, ile ci to w ogóle zajmie, nie? Yy, co do tego jedzonka, to ja nie mogę tego przeciągnąć, nie wiem dlaczego. Okej. Boże, co jest? Czy ona je... Czy ona je książkę? Co, co to było za ilumie? <laughs> Co to było w ogóle? Widzieliście tę rękę? <laughs> Oni idą chyba oboje dopiero na dziesiątą. Pogoda dzisiaj jest paskudna. Z tego co widzę, pada deszcz w ogóle. E, możesz sobie, nie wiem, odłóż to pranie. Dostaniesz jakiś spoko nastrójnik chociaż. E, no i dalej ja bym brnął chyba w te trollowanie. A też wolałbym kogoś zaprosić, nie? Ale ja myślę, że możesz iść do tej pracy normalnie. A dzisiaj do pracy pójdziemy, znaczy zostaniemy w domu, żeby pracować razem z właśnie Eriką. A słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Czy mamy parasole? Mamy parasol. Wybierz nowy parasol. Bo tak sobie myślałem, czy oni w ogóle mają te parasole, nie? To możesz sobie wziąć, nie wiem, arbuza. Tak, wy nie macie radia w domu, ale ja myślę, że możemy kupić to radio.
Weźmiemy jakiś, nie wiem, najtańszy rzęch. Tylko takie, żebyś miała, wiesz, coś takiego, wiecie, coś do czego by mogła potańczyć i coś w jakimś miejscu, gdzie będzie mogła potańczyć, a ona pewnie będzie cały czas mówiła, że ma za mało miejsca, nie? Tu na tym tego nie postawię, nie? To musi na ziemi stać. Dobra, niech będzie tu. A czy to ma jakiś inny kolor? Ma. Dobra, niech będzie białe. Dobra, mamy radio, możemy włączyć to radio na jakiś, nie wiem, pop i ona sobie może potańczyć. Godzina dziesiąta. A czy ty nie masz pracy? Czekaj, bo co, czemu ty nie pracujesz? Boże, ty masz wolne dzisiaj! Co my z tobą będziemy robić cały dzień? Przecież my nie mamy co z tobą robić cały dzień. Przecież ty jesteś już cała w ogóle zrobiona. Ty jesteś w ciąży. Ty, ty nie masz tak naprawdę co robić. Może my ci znajdziemy jakiś przyjaciół. Może faktycznie, nie wiem, pójdziemy do, mm, do jakiegoś miasta czy coś, no ale pada deszcz i wiecie jak jest. O Jezu, jak to cute wygląda, te kanapeczki. Ja pierdzielę. Abym zjadł. Czy to są frytki jakieś? Co to jest? Wygląda trochę jak frytki, ale jak to są frytki, to co zazdro trochę bardzo. Filip niestety wraca, z tego co pamiętam, dopiero gdzieś koło dziewiętnastej, także wiele nie zdziałamy tutaj. Dobra, to słuchajcie. Jak ona będzie w trymestrze trzecim, to jeżeli ja zobaczę, że ona będzie mogła mi urodzić, to ja po prostu jej zatrzymię tą ciążę, wiecie. Bo ja nie chcę naprawdę, żeby ona urodziła w tym odcinku, bo to będzie troszkę za szybko, ale też yy, ja też chciałbym, żeby, wiecie, żeby ona w tej ciąży trochę pobyła, a ona już yy, jest chyba w drugim trymestrze. Trzeci trymestr za szesnaście godzin, yy, czyli ona o szóstej rano w sobotę będzie w trzecim trymestrze i będzie mogła urodzić w każdym momencie w sobotę. Kurczę, ciekawe, czy ona będzie mogła iść do pracy. No dobra, zobaczymy jak to wyjdzie. Może się skończy tak w końcu, że ona urodzi w tym odcinku. Zobaczymy. Słuchajcie, Filip wrócił z pracy, ale nie zdążył nawet dojść do łóżka, także mm, on sobie musi poleżeć chwilę na tym deszczu i pójdzie sobie spać od razu. Dobra, słuchajcie, jest godzina piąta rano, prawie szósta i Filip właśnie wstał i Filip bardzo chce jeść znowu. To nam się zepsuło z tego, co tutaj patrzę i musimy szybko coś ugotować. Nie wiem, możesz podać śniadanie, na przykład, nie wiem, coś prostego, naleśniki. Dawno nie było naleśników, dlatego możesz podać naleśniki. Bo ja cię tak trochę pośpieszam, Filip, ale widzieliśmy to milion razy, a ja chcę, żebyśmy dzisiaj... Erika może teraz wziąć w sprawach... Dobra, czekaj, jeszcze mi powiedz, czy... Poród za. Dobra, słuchajcie. Mm, tak jak myślałem, ona weszła w trzeci trymestr i ona mi może urodzić w każdym momencie, dlatego niech ona się stanie i ja to komarem po prostu zatrzymię, tylko że nie będziemy robić spoilerów płci, dlatego ja wam to wytnę. I ja jej po prostu zatrzymię tą ciążę tak do, nie wiem, do piętnastej powiedzmy, bo chciałbym, żeby oni się wybrali, jest weekend, więc mają wolne, znaczy ona chyba idzie do pracy, ale po prostu weźmiemy sobie to wolne.
I pójdziemy sobie na miasto, nie wiem, mogą coś porobić, zobaczymy co tam jest, może na karaoke jakieś, może na randkę, nie wiem, zobaczymy. Dlatego y, wy nic nie widzicie. Okej, zatrzymałem ciążę i słuchajcie, ja już wiem jaka jest płeć dziecka, bo, po, bo spojrzałem niechcący. Także yy, no zobaczycie sami później, znaczy później, w przyszłym odcinku prawdopodobnie, bo zatrzymałem tą ciążę i ona nie urodzi teraz. Dlatego poczekamy, aż zrobi sobie Filip jedzonko i pójdziemy na to miasto, zobaczymy, może ona pozna jakichś nowych znajomych, może on pozna jakichś nowych znajomych. Tkany nos z powodu pogody. Mam nadzieję, że nie jesteś chory, bo i lekarstwa ci nie dam, bo wiemy jak to się skończyło przy... Ja zaraz odinstaluję tą grę. Gaś to. Nie denerwuj mnie nawet. Jeszcze ona jest w ciąży, jeszcze tu przyszła. Tak, zapłaty ubezpieczenie, no mam nadzieję. Tym razem udało wam się ugasić pożar. No, Filip na pewno zachowa ostrożność, jak mu za chwilę dam, żeby nigdy więcej w ogóle nic tutaj nie mógł gotować. Jasny gwint, przecież my dostaliśmy takie coś. Czyli to prawdopodobnie to to było w tym pudełku. A dobra, niech będzie tak. Czy jest jakaś inna doniczka? No niebieska jest, może być niebieska. Dobra, czyli jesteśmy jak zwykle po fajnym, fantastycznym pożarze. Sprzątnij podłogę, Filip, skoro już tutaj oczywiście jesteś. Jedzonka nie dostaniemy, no bo <laughs> z wiadomych powodów spłonęło. Przejdźmy w tryb miasta i zastanówmy się, i zastanówmy się, gdzie byśmy chcieli, żeby oni poszli. Ja tak naprawdę, wiecie, mam wszystkie te podstawowe rzeczy, tutaj nic nie zmieniałem, także ja bym chciał, żeby oni coś porobili, coś fajnego, ale wiecie jak jest. Może chodźmy do San Myshuno. Okej, jesteśmy w tym barze karaoke, jest godzina tak naprawdę dziewiąta rano, nie wiem co my tu robimy o tej godzinie tak wcześnie. Pracuj z domu, idź do pracy. Pracuj z domu. Skoro to jest dzień pracy właśnie Eriki, to słuchajcie, może po prostu to połączymy i zrobimy taki, wiecie, mm, trochę randkę, ale taką trochę połączoną z pracą, więc y, myślę, że po prostu możemy mm, przejść do tej dzielnicy sztuki, jak tam prosili. To jest tutaj, y, więc my sobie pójdziemy tutaj do tej galerii jednak. Dobra, jesteśmy tutaj w tym muzeum. E, musimy obejrzeć występ dwóch artystów. I tutaj mamy jednego artystę, więc oglądnijmy sobie ten występ. Ciekawe, jak długo będzie trwało to oglądanie. Czy to musi się całe wypełnić, czy... A nie, już się zaliczyło, dobra. A ty, Filip, co? No ty, Filip, tak naprawdę jesteś dzisiaj praktycznie wolny, tylko ty, Filip, musisz na przykład, nie wiem, przyjazne powitanie. Może przyjdzie tu ktoś inny, jeżeli ty stąd pójdziesz. Boże, ty będziesz chodził teraz z tym patykiem? Bo już myślałem. Mm, a czemu tutaj... Boże, czemu nie mogę w ciebie kliknąć? Aha, właśnie skraszowały mi się Simsy. Nie zapisywałem.
Dobra, kochani, wróciłem tutaj, gdzie byliśmy. Mam nadzieję, że gry nie wywali znowu. Tak, musiałem przejść wszystko od początku, od samego początku odcinka tak naprawdę do tego momentu, także <laughs> niektóre rzeczy się zmieniły, niektóre są różne, na przykład tak, przeczytaliśmy trzy książki Eriką, nie mam teraz pojęcia, jaka jest płeć dziecka, także to też będzie dla mnie surprise. Jesteśmy w trzecim trymestrze, tak jak byliśmy. Tyle, że tym razem nie zatrzymywałem jej tej ciąży, także ono może urodzić nawet teraz. Co do jeszcze Eriki, to, to prawdopodobnie ma ona wbity drugi poziom, tak, umiejętności tanecznych, no po prostu, nie wiem, zagapiłem się chyba czy coś i ona po prostu wbiła ten drugi poziom. Co do pierwiastków, to prawdopodobnie mamy jeden więcej pierwiastek, pieniędzy nie pamiętam ile mieliśmy, więc może mamy więcej, może mniej, zależy. No i chyba tyle się zmieniło. Reszta jest taka sama, nawet wstawiłem to samo radio w tym samym miejscu to i tak dalej, i tak dalej. Wszystko powinno być tak jak było, a jeżeli nie, no to ups. Co do pracy, to nie wiem, co musimy zrobić. Maluj mural przez dwie godziny. Aha, czyli już nie musimy oglądać nikogo, tylko malować mural. Czy ktoś mi powie, gdzie jest mural? Tu jest mural. Dobra. Maluj mural kulturowy razem. Mam nadzieję, że ci się to zaliczy. Okej, bo już się bałem, że im się nie zalicza, ale zalicza się na szczęście. Zakończmy w sumie odcinek tutaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dla mnie to była podwójna przyjemność, bo musiałem to dwa razy zagrać. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, skomentujcie. No i w przyszłym odcinku urodzi nam się dziecko, także mam nadzieję, że będzie jakaś niespodzianka, bo teraz, tak jak mówię, już nie wiem, jaka jest płeć, także zobaczymy. Przygotuję sobie jakieś imiona. No i słuchajcie, do następnego. Trzymajcie się i pa pa!